Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test frezarki akumulatorowej DEDRA na akumulatory SAS+All model DED7163. Zapraszam na film. Dobrze, kto gdzieś widział mój post na YouTubie, ten wie, że szykują się nowe sprzęty Dedra, które mi oczywiście Dedra udostępniła. Oprócz frezarki mam tutaj pod ręką. Kto nie widział tego posta, to pokażę, że czeka na nas wyżynarka. Jeszcze nie testowałem żadnej wyżynarki z Dedry. Czeka na nas szlifierka kątowa z regulacją obrotów, co ważne, i czekają nowości, czyli właśnie ta frezarka z nowości. Czeka na nas kompaktowy klucz. O kurczę, kręcę w tą i z powrotem. Kompaktowy klucz udarowy o mocy 350 Nm, tak? Dobrze powiedziałem? Nic nie zamieszałem. Gdzie tu są <laughs> newtonometry, żeby nie zakręcić? Cholerka, nie widzę. No ale to chyba było 350 Nm. I czeka nas lamelownica na akumulatory. Także jeżeli nie subskrybujecie kanału, fajnie jak dacie subskrypcję, rzadko to mówię, ale jakby nie było, to pomaga chociażby w otrzymywaniu takich współprac jak to, bo to jest oczywiście współpraca, nie otrzymuję żadnego wynagrodzenia finansowego. Testuję dla Was sprzęt, tak jak zawsze pokazuję jak działa. Dobra, do rzeczy. Mamy frezarkę model DED7163, nowość od niedawna w ofercie Dedry. Jak widzicie, wszystko jest tu rozłożone i oczywiście oprócz tego akumulatora to wszystko jest to, co otrzymujemy w zestawie. Cena takiej frezarki to 466 zł chyba dokładnie na stronie oficjalnego dystrybutora Dedry i tak ta cena jest bardzo fajną ceną jak za frezarkę akumulatorową, więc tutaj według mnie jest wszystko ok. I teraz tak, co to za frezarka, co my mamy tutaj w zestawie, jak to wygląda, troszeczkę jak zwykle Wam poopowiadam. Słuchajcie, na początek jak, <laughs> bo ja sobie sam wybrałem tą frezarkę do testów od Dedry, Dedra się zgodziła na moją propozycję, bardzo fajnie. I słuchajcie, na początku otwieram paczkę i no rozczarowanie, ale rozczarowanie nie dlatego, że coś jest nie tak ze sprzętem, tylko rozczarowanie takie miałem sam na siebie, na moją jakąś, nie wiem, nieuwagę, ponieważ słuchajcie, szczerze mówiąc, byłem 100% pewny, że ta frezarka jest typu frezarką 2 w 1, czyli frezarka taka dwuręczna i frezarka krawędziowa. Nie wiem, co mi przyszło do głowy, chyba mnie zmylił test ostatniej frezarki innej marki, jaką robiłem. To jest normalna frezarka dwuręczna. Nie ma tutaj przystawki do frezowania krawędziowego, znaczy do frezowania krawędziowego, żeby tylko używać ją jako krawędziówki. Także jeżeli ktoś tak przez pomyłkę tak się pomylił jak ja, no to od razu mówię. Oczywiście nie jest to żaden zarzut do samego sprzętu, tylko do mojej nieuwagi. Ale do rzeczy, co mamy w zestawie? Oczywiście cały tutaj korpus, uchwyt frezarki, samą frezarkę, maszynę, mamy adapter do odciągu naszego urobku, mamy klucz do wymiany frezów, mamy przykładnicę boczną, mamy element do kopiowania kształtów i mamy dodatkową tulejkę. Co do samej frezarki, silnik bezszczotkowy, bardzo fajnie, mamy regulację obrotów, maksymalna głębokość frezowania 33 mm, Natomiast silnik ma zdolność do rozpędzenia się aż do 28 tysięcy obrotów na minutę, natomiast ten zakres regulacji jest od 12 do 28 tysięcy obrotów na minutę. No i właśnie bardzo ważna rzecz, ta tulejka dodatkowa, tak, to jest akurat szóstka, standardowo była zamontowana tak, ta szóstka, jak otworzyłem 6 mm, jak otworzyłem paczkę, ja już sobie zamontowałem ósemkę, ponieważ ja posiadam frezy 8 mm i według mnie to jest podstawa w takich frezarkach, ponieważ, znaczy podstawa. Taką frezarkę ja bym zawsze szukał, ponieważ ja mam frezy 8 mm. Jeżeli macie frezy 8 na szóstkę nie przeskoczycie, a przynajmniej nie jakimiś bezpiecznymi <laughs> sposobami. Natomiast jeżeli macie frezy 6 mm, to nic nie szkodzi, żeby właśnie użyć sobie tą tulejkę z zestawu. Także tu jest frezarka i do szóstek, i do ósemek, co jest bardzo fajne. Dobra, przyjrzyjmy się teraz troszeczkę, no tam klucza i tego kopiała to nie będziemy oglądać. Tutaj sam uchwyt cały frezarki wykonany z jakiegoś odlewu, bardzo solidne, wszystko się wydaje. Tutaj mamy oczywiście regulację, taką precyzyjną regulację głębokości. Przeskok jest co 0,1 mm, z tego co widzę, na skali mamy co 0,2, ale jeszcze pomiędzy jest jedna podziałka. Tutaj oczywiście wkładamy naszą frezarkę i blokujemy. Tutaj mamy blokadę głębokości. Wszystko jest oczywiście na sprężynach. Ustawiamy sobie zadaną głębokość, blokujemy. Dobra, może tak, zobaczmy jeszcze, co tutaj w ogóle się dzieje. Element do odsysania pyłu. Słuchajcie, montuje go się bardzo prosto w zasadzie. Ten element ja już tu sobie wkręciłem, on był osobno. Jak otworzyłem karton, wciskamy tam, to musi nam wskoczyć i przykręcamy tutaj tą śrubę i to jest gotowe. W zestawie było jeszcze takie coś. Na początku myślałem, że to jest jedność razem z tym tutaj odciągiem. Jednak nic bardziej mylnego. Słuchajcie, to jest tak naprawdę chyba, znaczy chyba, raczej na pewno, bo to tylko tutaj pasuje, taka płytka ochronna, żeby gdzieś te wióry nie wydostawały się i też żeby po prostu jakieś większe było bezpieczeństwo. Można tego używać, pewnie nie trzeba, ale wiadomo, chodzi o bezpieczeństwo. Przekładnica boczna, na takiej zasadzie jak w większości takich frezarek. Tutaj ją oczywiście, a właśnie, no to tutaj jeszcze jedną kwestię warto pokazać. Tutaj ją wkładamy, motylkami przykręcamy. Tutaj mamy motylek, ustawiamy sobie odpowiednią odległość od materiału. To oczywiście też było rozłożone, ja już to poskładałem. Tutaj jak widzicie dwa motylki, jeden i drugi do zakręcenia. Natomiast jedyne co zauważyłem, to że no na to wygląda, że można też zamontować to z drugiej strony frezarki, jednak wtedy jest jeden motylek, tak? Bo tutaj jest to pokrętło do ustawiania głębokości frezowania, więc no tutaj na jednym no może mieć to luzy, chociaż dokręćmy to sobie, zobaczmy, bo raczej to powinno dosyć mocno trzymać, no ale jednak na jednym to na jednym. Nie, jest solidnie. Nie ma się czego doczepić, jest solidnie, na tym jednym też będzie fajnie trzymać. No i dobra, włóżmy sobie jeszcze teraz całą naszą frezarkę, że tak powiem silnik po prostu.
Nie w tą stronę. I blokujemy. I nasza frezarka jest zamontowana. Tak to się prezentuje. Możemy sobie, słuchajcie, wrzucić na wagę, ile waży taki cały zestaw. No to oczywiście wepniemy sobie tutaj akumulator czwórkę. Do takich maszyn z dwójką raczej bym nie podchodził. Bez freza 200, z czwóreczką 2800 prawie. Natomiast gdyby kogoś interesowało z ósemką, no prawie 300. No dobra, teraz jeszcze co do obsługi samej frezarki. Tak jak wspominałem, testowałem frezarkę innej marki. Kto ogląda mój kanał, ten dokładnie wie, o jaką frezarkę chodzi. Ostatnio była popularna. I też były takie przyciski elektroniczne. No, jeszcze gdzieś tam była resztka napięcia, więc się zaświeciło. I o ile nie jestem fanem tych przycisków, to tam było to dziwnie rozwiązane. Trzeba było taki szybki dwuklik zrobić, żeby to odpalić. No, nie było to jakoś super wygodne w rękawiczkach. Tu już sobie to sprawdziłem poza kamerą. Jest to dużo lepiej rozwiązane, co Wam oczywiście pokażę. Zobaczcie, wpinamy sobie akumulator. Jak naciśniemy przycisk power tutaj, to po prostu frezarka nam się odpala, że tak powiem, nie, że silnik się odpala, tylko frezarka się aktywuje. Na chwilę widzieliście, było tutaj zapalone zielone światełko i co fajne, mamy diodę. Niewielką, bo niewielkie, w zasadzie dwie. Niewielkie, bo niewielkie, ale gdzieś tam zawsze coś takie diody mogą pomóc. I teraz jak się odpala frezarkę, no bo jak widzieliście, jedno kliknięcie nic nie daje, dwa kliknięcia też nie dają, to jest zero-jedynkowy przełącznik, że tak powiem, przytrzymanie też nic nie daje. Po prostu przyciskiem od regulacji obrotów odpalamy frezarkę. Złapię sobie teraz, żeby tutaj było bezpiecznie. Zobaczcie, frezarka jest aktywowana. Jak słyszeliście, jest soft start, frezarka startuje od razu na maksymalnych obrotach i tutaj widzieliście skalę obrotową i tym przyciskiem wtedy sobie zmniejszamy. Zobaczcie, jak to działa. Aktywujemy frezarkę. Jak wcisnę jeszcze raz, to wróci do maksymalnych. Tak to działa. Fajnie, że jest światełko i według mnie też, mimo wszystko, że trzeba kliknąć ten przycisk i potem ten przycisk, to nie trzeba jakiegoś takiego szybkiego dwuklika robić. Oczywiście ogumowanie rękojeście, one nie są takie duże, tak super wygodne jak we frezarkach sieciowych, no ale to są też mniejsze urządzenia. Dobra, i teraz jeszcze jedna ważna rzecz, ponieważ, tak jak powiedziałem na początku, mój błąd był taki, że ja myślałem, że to jest frezarka typu 2 w 1. Dobra, wypniemy sobie akumulator dla bezpieczeństwa, to jednak są tutaj niemałe obroty, ponieważ tak jak ja mówiłem, się pomyliłem z tym, no to wielu z Was wiem, że i tak mnie będzie pytało o średnicę i o to, czy pasują inne uchwyty. Średnica, słuchajcie, tutaj całego tego korpusu to jest niecałe 65 mm. I od razu uprzedzę wszystkie pytania. Tak, pasuje. <laughs> Gdyby ktoś pytał, to pasuje. Także jak się gdzieś da Wam tanim kosztem dorwać takie coś, to macie automatyczny upgrade tej frezareczki do frezarki 2 w 1. No to jest akurat bardzo fajna wiadomość, bo No bo co? No bo zawsze fajnie mieć jednak dodatkowo opcję krawędziową, mimo że czegoś takiego w zestawie nie mamy. Nie wiem, może kiedyś Dedra takie akcesorium dodatkowe wprowadzi. To jest oczywiście kawałek plastiku. Zapewne, skoro to jest standardowa tutaj średnica tego silnika, to myślę, że bez problemu sobie coś takiego dokupicie. No dobrze, to były podstawy, powiedziałem Wam o parametrach, pokazałem Wam tutaj podstawową budowę, nie będziemy się zagłębiać w jakieś tam już tajniki frezowania i tak dalej. Może jeszcze tylko powiem, że wymiana freza to tutaj mamy taki przycisk do zablokowania wrzeciona. Widzicie, wrzeciono ma tutaj wycięcie, żeby tutaj ten bolec nam wskoczył. Wtedy sobie oczywiście odkręcamy. No ja mam to teraz niedokręcone, więc zrobiłem to ręką, ale oczywiście trzeba to zrobić kluczem i trzeba też sobie to porządnie dokręcić. Montuję sprzęt, biorę jakieś tutaj drewno i próbujemy coś pofrezować. Dobra, słuchajcie, jakieś pierwsze próby. Podłączyłem sobie, zamontowałem sobie taki zwykły frez. Z tą rurą jest tutaj ciężko. Tego typu, z prowadnicą tą boczną. Staram się to zrobić z odkurzaczem, żeby sobie syfu nie narobić. Choć pierwszy raz coś w końcu pasuje bez żadnego adaptera. Co prawda trochę luźno, ale pasuje. Zastanawiałem się, na jakich akumulatorach zrobić dla Was ten test. Wybrałem czwórkę, mam też ósemkę. Teoretycznie wiadomo, że ósemka no dużo lepsza jest po prostu do takich sprzętów jak frezarka, ale domyślam się, że większość z Was może tak naprawdę mieć czwórki, piątki, więc są to popularniejsze akumulatory. Przeprowadzimy na takim sprzęcie. Odpalam odkurzacz i próbuję. Test do poprawki, moi mili, ponieważ <laughs> rura przeszkadzała mi o stół. Super to zrobiłem. Dobra, ustawiam to jeszcze raz. Dobra, wybaczcie tą gafę, przestawiłem troszkę rurę. Próbujemy jeszcze raz. Fanem tych przykładnic bocznych, poszło spoko. Opuścimy sobie w takim razie teraz jeszcze troszeczkę frez i spróbujemy przejechać w tym samym miejscu. Nawet dosyć mocno go opuścimy. Słuchajcie, nie włączam tego odkurzacza. Niestety nie daję to rady. To jest też zwykły odkurzacz Stanleya. Ale dobra, będzie łatwiej mi też nagrywać. Trudno, posprzątamy. Próbujemy.
Fajnie, weszło bez problemu w ten sam. No, powiem Wam, że równiutko. Aha, dobra, kto tam nie ma jakiegoś do czynienia z frezowaniem, kto chce sobie kupić pierwszą frezarkę, to ważna informacja. Słuchajcie, nie sugerujcie się tutaj wyrwaniem materiału czy przypaleniem materiału na tym teście. Ja tutaj Wam bardziej chcę pokazać działanie frezarki, a szczególnie to, jak działa silnik, czy ma moc, bo to jest frezarka akumulatorowa. Jakość frezowania zależy od wielu czynników, a w tych czynnikach największe chyba znaczenie ma frez. A że frezy dobre potrafią być, kurczę, w cenie połowy lub nawet całej tej frezarki, a ja mam frezy zwykłe, marketowe, więc naprawdę nie sugerujcie się tutaj jakimś wyrwaniem. Przypaleń nie ma, bo on jeszcze w miarę tępy, to jest też drewno iglaste, więc takie wyrwania to standard. Dobra, teraz zmienimy sobie frez na taki sam, tylko większy. Zaraz mierzę, ile on ma. 16 mm, 17. 17 jakoś. Nie, co ja gadam, 19 to jest, przepraszam, 19. Także to już będzie wyzwanie dla frezarki akumulatorowej. Przyzbrałem sprzęt i próbujemy. Dogram dosłownie sekundkę, ponieważ trafiałem kiedyś frezarki, które mają problemy z zapiekaniem się frezów. Tutaj od razu wykręciłem bez żadnego problemu. Także taka informacja. Miałem taką frezarkę, gdzie wystarczyło włożyć frez, zakręcić, wyfrezować centymetr i już ciężko było wyciągnąć. Tutaj nie ma problemu. Dobra, frez założony, wysunąłem go mniej więcej tyle. <laughs> Wiem, że to mniej więcej Wam nic nie mówi. Myślę, że jest to jakieś 7 mm. Dosyć dużo jak na taki frez i na frezarkę akumulatorową. Spróbujmy. Troszeczkę za mało cofnąłem przykładnicę boczną i załapałem kawałek tutaj też tego, ale poszło bez problemu. To co, słuchajcie, opuścimy jeszcze troszeczkę ten frez. Aha, ogólnie to tak, tak jak mówię, testujemy na czwórce. Natomiast jakby nagle był jakiś problem, że frezarka się zatrzymuje, to oczywiście zapniemy wtedy ósemkę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. No to co? Testy to testy, damy grubo, to jest naprawdę za dużo, nie róbcie. <laughs> Jak nie znacie się na frezowaniu, jak chcecie sobie kupić frezareczkę, to tyle nie róbcie na raz. To nic dobrego dla frezu, dla maszyny, ani dla jakości, ale spróbujmy. O, no i zatrzymaliśmy maszynę. Bez problemu zadziałało jakieś zabezpieczenie. Zobaczcie, to spoko, to teraz mogę wyciągnąć akumulator dla bezpieczeństwa. Teraz mogę Wam powiedzieć, na ile ja to dokładnie opuściłem. No tak, 11 ponad milimetrów. No to jest przesada. Ale dobra, zostawiamy tak jak jest i słuchajcie, wpinamy w pełni naładowaną ósemkę. Zobaczymy, jak to pójdzie. No jest to przesada, co tu dużo mówić. Ale to są testy. Powtarzam to zawsze.
Też się gdzieś zatrzymało, chociaż dużo lepiej szło. Ścisk mi przeszkadzał. No i dobra, opuśćmy już ten frez, już nie przesadzajmy. Opuścimy go delikatnie i spróbujemy to dokończyć. No, teraz to już poszło gładziutko. Dobra, tak jak mówiłem, frezowanie takim szerokim frezem na takiej średnicy, frezarką akumulatorową tak głęboko opuszczając frezarkę, nie jest dobrym oczywiście pomysłem. Nie sugerujcie się tym, że się zatrzymała, to jakby oczywiste, to była przesada. Teraz przejdźmy sobie już do frezów różnego rodzaju zaoblających, żeby tutaj sobie wykończyć jakoś krawędź. Już wtedy nie muszę się męczyć przykładnicą boczną, których fanem nie jestem. Zobaczmy, jak pójdzie nam z takim frezem. No i tutaj oczywiście bez żadnego problemu, tak jak mówiłem, tymi wyrwaniami się nie przejmujcie. Jakość... O, sorry, poleciał gdzieś mikrofon, nie wiem, czy mikrofon nie odłączył. Jakość frezowania to jedno. A, zobaczcie, tutaj boczna krawędź, jak najbardziej spoko. Tutaj oczywiście, gdzie mamy włókna, to powyrywało. A też oczywiście dużo ma znaczenie operator. A ja tutaj przed kamerą, przed statywem się troszeczkę muszę gimnastykować. Dobra, zmieniamy frez. Dobra, zmieniłem frez na tego typu i znowu to jest dosyć spory frez i mocno opuszczony jak na frezarkę akumulatorową. No jednak powtarzam to ciągle, to są testy, chcę, żebyście widzieli, czego po sprzęcie się spodziewać. Aha, nie wiem, czy mówiłem, przypominam, że wróciłem na baterię czwórkę jak coś. Poprzedni frez też był na czwórce. Jedziemy. Też fajnie idzie. Wybaczcie, że takie krótkie fragmenty, no ale tutaj chodzi tylko o pokazanie. Deska jest za krótka, tam już jest stół i ściski. Tutaj bardzo fajnie idzie. Mam jeszcze jeden frez. No i dobra, słuchajcie, zamontowałem taki frez i opuściłem go praktycznie na sam dół, żeby tutaj ten, no żeby zrobił się tutaj ten taki uskok, rowek, schodek, zwał jak zwał. Zobaczycie, o co chodzi po frezowaniu. No to jest też duży frez opuszczony na maksa. Też tutaj mam obawy, czy damy radę sprzętem akumulatorowym. Zobaczmy.
No tu akurat poszło najgładziej, także fajnie. Ja akurat często używam tego freza. Też może on był troszeczkę lepszy po prostu. I tutaj szło naprawdę gładziutko. Także tutaj fajnie. Chciałem Wam jeszcze pokazać coś na twardszym gatunku drewna. No niestety taki biedny odpad dębu tutaj znalazłem. No ale spróbujemy tą krawędź sobie tutaj przefrezować. Tym samym frezem, którym przed chwilą frezowałem to drewno iglaste. A tutaj na początku troszeczkę źle się wgryzłem w materiał, ale poprawiłem to na dębie też bez problemu. No i jak widzicie, na dębie to od razu nie ma tych takich wyrwań jak na iglastym drewnie. Tutaj już bardzo fajnie. I dobra, słuchajcie, jakieś krótkie podsumowanie. Jak zwykle powtarzam na moich filmach, na ich podsumowaniu, że po to testuję te sprzęty, żebyście sobie sami dokonali wyboru i zobaczyli, jak to działa. Oczywiście coś tam jak zwykle od siebie mogę dodać. Wydaje mi się, że fajny sprzęt, fajna frezarka. Ok, zatrzymałem ją, czekajcie, gdzieś tu mam pod ręką, zatrzymałem ją na tym frezie 19 mm, no ale on był opuszczony, kurczę, na centymetr. No to co się dziwić, to nie wiem, czy i sieciowej bym nie zatrzymał jakiejś słabszej. Bardzo fajnie szło tymi frezami zaoblającymi. Ogólnie fajna konstrukcja, fajnie się tym pracuje. Czy ma to jakieś minusy? Tak, jeden znalazłem. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Tutaj jest ten element do blokowania naszej głębokości frezowania. I patrzcie. Go się blokuje w ten sposób, tak? Opuśćmy sobie tutaj dla próby kawałek to i zablokujmy. I zobaczcie. Widzicie? Pomijam już to wgłębienie w plastiku, to jest w ogóle nieważne. Pokażę Wam, co jest ważniejsze. Jak zablokujemy to sobie i złapiemy naszą frezarkę, to zobaczcie, gdzie lądują nasze palce. Widzicie? Łatwo jest odblokować przypadkowo frezarkę. Zauważyłem to już na początku, nie powiedziałem Wam tego na początku, jak tutaj demonstrowałem frezarkę, bo chciałem zobaczyć w praktyce, jak to będzie wyglądało. No ani razu <laughs> nie zwolniłem tej blokady, ale też miałem to na uwadze. Generalnie no ja mam małe dłonie dosyć, no i te uchwyty też są małe, no bo te frezarki akumulatorowe mają dosyć małe. Tutaj mój ten palec wskazujący no ląduje niebezpiecznie blisko tego. Gdyby coś tutaj przy frezowaniu, jakieś niepotrzebne wibracje, niepotrzebne ruchy, no jest taka szansa. Jest to mała uwaga z mojej strony, Bo tak jak mówię, no słuchajcie, zawsze jak coś znajdę, to staram Wam się pokazać. Co do samego działania sprzętu, nie mam zastrzeżeń. Generalnie frezarki akumulatorowe według mnie to bardzo fajny pomysł, ponieważ ja też często coś tam sobie grzebię i wiecie, czasami wystarczy przefrezować tam jakąś małą deskę dookoła albo jakąś jedną krawędź deski i wtedy rozwijać te przewody i to wszystko. Takie sprzęty na akumulator jak najbardziej dają radę. Zresztą co widzieliście, że zatrzymanie dopiero takim mocnym frezem opuszczonym naprawdę mocno dopiero udało nam się wtedy zatrzymać tą frezarkę. Na ten film to będzie wszystko. Jak zwykle dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.